Ale ja na to czekałem, naprawdę. Wiecie co, dzisiaj będziemy testować ten sprzęt, czyli urządzenie, które raczej powinienem Wam pokazać w ten sposób. Tak, jak zapewne się domyślacie, jest to telefon, który właśnie wyciągnąłem z zamrażalnika, ale to nie jest to, że to własna moja inwencja, bo producent wspomniał, że taki scenariusz użytkowania jest możliwy. Ja za chwilę spróbuję się do niego dobić tam do środka, do tej bryły lodu, którą teraz widzicie. I zobaczymy, czy naprawdę jest na tyle odporny, jak deklaruje to producent. Ja tutaj widzę jeden uszczerbek. Tu. Na narożniku. Mam nadzieję, że teraz to widać. Natomiast cała reszta, tak jak go przeglądałem przed chwilą, wygląda naprawdę ok. Ale zobaczcie, woda nam się zebrała tutaj i w gnieździe USB. To wszystko, no ciekawe, czy to w ogóle się włączy. Chwila prawdy. Działa! Wiemy już, że realme jest w stanie przetrwać sporo, jeżeli chodzi o zamrożenie, odmrożenie i takie odkopanie spod bryły lodu. A teraz czas na inne próby. Próba wody i nagrywania w tej wodzie. Raz, dwa, trzy. Próba upadków na podłogę, na twardą podłogę, na parkiet. Wysokość około 1,5 metra. Takich prób było kilkanaście, nagrałem kilka. Raz, dwa, trzy.
Moja ulubiona próba, próba noża. Kuchennego i w sumie nie noża, a nożyka, ale zawsze. Raz, dwa, trzy. Widzieliście na własne oczy, jak ten telefon znosi próby uderzeniowe, no bo w końcu takich rzeczy został ten sprzęt stworzony. I muszę Wam powiedzieć wprost, że wczoraj była premiera tego smartfona. Ja troszeczkę odczułem jakiś wewnętrzny chichot, kiedy czytałem sobie testy kolegów po fachu, że tak to określę. I w tych testach na przykład jeden z recenzentów mówił, że wykorzystał ten telefon jako szpachelkę do wyrównania bałwana, tak, takiego bałwana z kul śniegu. No wydaje mi się, że realme obiecał troszkę więcej niż szpachelkowanie bałwana tym smartfonem i ja postanowiłem zrobić trochę więcej. Efekty widzieliście, to znaczy próba wody jak najbardziej zdana, próba lodu jak najbardziej zdana. O dziwo, bo tego się obawiałem. Ten telefon był w zamrażalniku włączony i zmrożony na lód, tak jak widzieliście. Próba noża i tutaj miałbym małe wątpliwości, bo o ile to krojenie, tak jak widzieliście, bezpośrednio na samym tyle tej tafli tutaj środkowej, w zasadzie dało nam tylko jedną ryskę, a nóż był duży, ostry, to był solidny Fiskars. Moim zdaniem to było nieźle, natomiast to uderzanie nożem to wcale nie było lekko. Widzieliście, jak ten telefon podskakiwał. Tutaj, gdzie mieliśmy te brzeżki, na brzegach pojawiły się rysy i myślę, że to było widać. Więc ta odporność jest ok, ale ślady, że coś tam się działo, będą ewidentne. Ten telefon teoretycznie ma całkiem sensowne oczko aparatu, 50 megapikseli, taki standard zarówno w tych sprzętach za 500 zł, jak i za bliżej 1000, więc w sumie nie ma się czego czepiać, światło też jest całkiem niezłe. Jedyne, co mnie tutaj troszeczkę podirytowało, to fakt, że te oczka z tyłu, które tutaj widzimy, nie wszystkie są prawdziwymi oczkami aparatów. O tym musicie pamiętać. Natomiast jeżeli chodzi o możliwości foto i wideo, myślę, że nic nie będzie Bardziej wiarygodne i bardziej miarodajne jak pokaz, na którym zobaczycie na pierwszym, jak wyglądają fotografie wykonane tym telefonem. Będą tam selfiacze, będą fotki z tylnego aparatu głównego, będą fotki w dzień i w nocy, to wszystko można na spokojnie zobaczyć. Kawka w dłoń, zaczynamy najpierw fotki, a później nagrania. 3, 4. Tutaj będę bezlitosny. Naprawdę troszkę szkoda, że realme nie dało lepszego aparatu, bo braki wychodzą wszędzie tam, gdzie zabraknie nam po prostu światła. Nagle okazuje się, że w nocy na tych zdjęciach nie widać nic. Okazuje się, że stabilizacja nie istnieje. Okazuje się, że złapanie stabilnego ujęcia w ruchu jest w zasadzie tak prawdopodobne jak wygrana w totka, więc to wszystko razem wzięte jest po prostu mało ciekawe. Te zdjęcia są bardzo przeciętne, nawet jeżeli porównywalibyśmy ten sprzęt ze sprzętem za około 500. Po prostu te zdjęcia tutaj są. Ale czy one będą na tyle sensownym rozwiązaniem, żeby móc w jakiś sposób wykorzystywać to urządzenie do mobilnej fotografii, ja byłbym bardzo ostrożny. To raczej jest coś na zasadzie takiej awaryjnej fotki, bo zbyt wiele z tych aparatów nie wykrzesamy i wydaje mi się, że ten sprzęt po prostu nie jest też pomyślany jako sprzęt, który będzie nam zastępował jakiś aparat fotograficzny i który będzie potrafił zrobić sensowne zdjęcia i sensowne filmy. Tutaj po prostu postawiono na coś zupełnie innego.
Przyjrzyjmy się tym odpornościom, a przynajmniej tym, co mówi o nich producent. Przede wszystkim mamy tutaj IP66, IP68, IP69, odporność na pył i jeszcze bardzo fajny bonus, bardzo fajny, czyli możliwość czyszczenia głośniczka poprzez wibracje. Możemy to aktywować zwyczajnie w telefonie i po prostu można powiedzieć, że ten sprzęt w jakiś sposób otrzepie się tak jak pies wychodzący mokry z wody. Więc to też jest fajne, bo można z tego sprzętu szybko korzystać po prostu, żeby z niego rozmawiać. Uważam, że mały detal, ale pokazuje przeznaczenie tego urządzenia. To nie wszystko. Mamy tutaj także wzmocnione szkło. Nie jest to Gorilla Glass, tylko autorskie rozwiązanie realme, ale sprawdza się naprawdę dobrze. Do tego podoba mi się to, że znajdziemy tutaj wzmocniony korpus całego urządzenia, więc też te upadki są mu niestraszne z racji tego, że urządzenie potrafi absorbować wstrząsy, więc można powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z czymś w rodzaju G-Shocka w świecie smartfonów. Ale ten G-Shock nie wygląda jak G-Shock, to znaczy nie widać tych gumowań, wzmocnień, jakichś dziwnych, takich bumperowych rzeczy na telefonie. On po prostu wygląda jak zwyczajny telefon. O tym, że ten telefon jest przeznaczony też do roboty, mówiąc wprost, świadczy bateria. Również bateria. 5800, ponad 5800 mAh w tej klasy cenowej robi wrażenie. I trzeba pamiętać też o tym, że nie zabrakło tutaj tak szybkiego ładowania. W zestawie mamy ładowarkę o mocy 45 W i telefon potrafi przyjmować tę energię całkiem sensownie. Mniej więcej nieco ponad pół godziny mamy 50% naładowania baterii, a tutaj właśnie, jeżeli jesteśmy przy tym, na co się przełoży to naładowanie, to na 50% naładowania baterii można śmiało pracować cały dzień. W moich rękach ten telefon wytrzymywał 2 dni użytkowania. Uprzedzam, nie gram, no ale też na tym sprzęcie trudno byłoby grać, bo odpaliłem sobie testową gierkę i okazało się, że po pierwsze kolorystyka nie do końca mi się podobała, po drugie ekran troszeczkę za dużo odbijał, po trzecie no klatkaż był taki jak w sprzętach troszeczkę tańszych niż ten telefon i to po prostu widać. Nie jest to zdecydowanie sprzęt do gamingu. Jeżeli chodzi o podzespoły, jakie tutaj w środku znajdziemy, procesor można by było ewentualnie przymknąć na niego oko. Pamięć RAM też wcale teoretycznie mogłoby to wystarczyć do pracy, ale wszystko rozbija się nie po raz pierwszy zresztą w przypadku realme, o pamięć typu eMMC. Co to oznacza? To oznacza, że ta pamięć jest po prostu wolna. I pamięć jest wąskim gardłem tego systemu, tego telefonu i to ona sprawia, że aplikacje potrafią ładować się tak, że po prostu odczujemy ten czas ładowania, bo przez chwilę ekranik się nam przymrozi. Ten telefon na pewno nie będzie demonem prędkości i nie jest to sprzęt dla tych osób, które lubią mieć w ręku responsywne urządzenie.
To raczej będzie sprzęt dla tych osób, które potrzebują mieć urządzenia do roboty, ale też takiego, które można fajnie skonfigurować pod siebie. I tutaj realme bardzo mi się podoba już od jakiegoś czasu, że sprytnie podchodzi do systemu. Na czym ten spryt polega? Odpowiedź jest prosta. Mamy dodatki i niestety zacznę od tych rzeczy, które mnie wkurzają, czyli realme dorzuca trochę śmiecia, to znaczy jakieś dziwne gierki, które od razu polecam odinstalować, jakieś proponowane aplikacje, jest tego około 10 jakichś tam ikonek, których trzeba się po prostu pozbyć. Natomiast to, co jest tutaj od producenta dołożone, a co jest ciekawe, dotyczy produktywności, tak jak to ogólnie określił. I ta produktywność polegałaby na możliwości dopasowania telefonu, spersonalizowania go. I tutaj możemy bawić się czcionką, tapetami, oczywiście tymi podstawowymi rzeczami, ale wszystko to, jak barwa kolorów, jak ten ekran będzie nam pracował, minimalne podświetlenie. Wiele rzeczy, których trudno szukać u innych producentów, tutaj po prostu się pojawi, jeżeli chodzi o kolorystykę, o temperaturę tej kolorystyki, jeżeli chodzi o podświetlanie ekranu, jeżeli chodzi o odświeżanie, bo tutaj pamiętajmy, że możemy wymusić to szybsze odświeżanie, więc troszkę tych ciekawych rzeczy jest, tych smaczków. I jeżeli chodzi o smaczki, bardzo mi się podoba ta inteligentna pętla AI, to jest coś, czym realme się chwali, co zostało wprowadzone do modeli z górnej póły i zawędrowało do tych z dolnej póły. W praktyce widzicie, na czym to polega i to nam pozwala udostępniać zawartość, którą chcemy udostępnić, ale takim sprytnym sposobem, bo AI szybko nam rozpoznaje, jakiej aplikacji chcielibyśmy teraz użyć. Mamy takie kółko, gdzie można po prostu to przepchnąć, opuścić i będzie można dalej udostępnić na przykład coś albo opublikować. Bardzo fajny bajer, a tych bajerów jest tu więcej, bo są takie rzeczy, z których realme słynie. Będzie to m.in. tryb jazdy jednośladem, jest taki ukłon w stronę osób, które chcą wykorzystywać ten telefon jako nawigację motocyklową i ekran, teraz tutaj widzicie screena, wygląda wtedy zupełnie inaczej, możemy podpiąć sobie inne mapy niż tylko mapy Google'a. To wszystko jest fajnym smaczkiem i fajnym puszczeniem oczka, że tak, potrafimy czymś się wyróżnić. To jeszcze nie wszystko. Mamy tutaj oczywiście podzielony widok, elastyczne okna, tryb jednoręczny, możliwości łatwe nagrywania ekranu i zrzutów ekranu za pomocą gestów. No i właśnie, skoro jesteśmy przy gestach, bardzo ważną kwestią jest to, że możemy korzystać ze skrótów. Jakie to skróty? Dotknięcie dwukrotnie, aby wybudzić lub wyłączyć ekran. No nic odkrywczego powiecie, ale dalej możemy narysować literkę O na wygaszonym sprzęcie, żeby odpalić aparat. Literkę V, aby wyłączyć latarkę lub włączyć latarkę, sterować muzyką na wyciszonym. I mamy też inne oznaczenia, na przykład M, W i taki ostry nawias skierowany w górę, który pozwoli nam odpalić na przykład kalkulator. Mamy tutaj także tryb prosty, inteligentne wykrywanie, gdzie system pozwala na obsługę gestów w powietrzu, znamy to z droższych realme, albo dotknięcie dwukrotnie, aby zeskanować kod QR. Fajną ciekawostką jest także adaptacja dotykowa. Co to oznacza? To oznacza, że możemy aktywować tryb ochraniacza ekranu Albo tryb wodoodpornego etui. Rzadko spotykane rzeczy, zwłaszcza w tej klasie smartfonów. Wzorem droższych urządzeń marki znajdziemy tutaj także AI, które potrafi podkreślić, podkręcić nam fotografię i tutaj będzie to dedykowane do trybu portretowego. On działa, ale jego efekty są średnie, jak teraz widzicie w tle i moim zdaniem no troszeczkę jeszcze musi minąć czasu, żeby sprowadzić te rozwiązania z topowych smartfonów do tych bardziej budżetowych. Dwa słowa o wyświetlaczu, bo on jest mało ciekawy. 6,72 cala, jest to LCD, maksymalne odświeżenie 90 Hz. Mamy tutaj rozdziałkę 2400 na 1080, maksymalna jasność to 580 nitów i w szczycie potrafi dochodzić do 690 nitów. Te wartości nie zrobią na nikim wrażenia, trzeba to powiedzieć wprost. I ten ekran jest akceptowalny, kiedy patrzymy na niego bezpośrednio w ten sposób, bo jeżeli telefonem zaczniemy obracać tak i chciałbym Wam to pokazać, no właśnie, nagle się okazuje, że w zasadzie ten ekran, ten wyświetlacz zamienia się w lusterko. Na to trzeba uważać. Kąty widzenia są po prostu słabe. Poza tym ekran jest w porządku, ale tylko w porządku. Wiecie, co jest najgorsze? Że bardzo trudno podejść mi do tego telefonu, jeżeli chodzi o jednoznaczną ocenę. Bo z jednej strony to jest sprzęt w jakiś sposób celowo wykastrowany z pewnych rzeczy. I te rzeczy wiele osób będzie po prostu zauważało, będzie odczuwało ich brak. Ja troszeczkę żałuję, że nie ma tutaj AMOLEDa, ja troszeczkę żałuję, że nie ma tutaj 5G, żałuję, że ten wyświetlacz jest tak przeciętny, jak jest, żałuję tego, jak działa aparat i troszeczkę frapuje mnie ta słabsza wydajność, bo ona w bardziej wymagających grach no po prostu zupełnie się nie sprawdzi. Ten telefon nie jest do gamingu i to trzeba powiedzieć wprost. Natomiast ten sprzęt ma na siebie kapitalny pomysł i ja uważam, że jeżeli można by było spojrzeć na realme C75 pod takim kątem, który pozwoli wydobyć jego zalety, to będzie tylko i wyłącznie jako smartfon dla kogoś, kto potrzebuje narzędzia do pracy, odpornego narzędzia do pracy, bo ten telefon swoją odporność udowodnił. I przede wszystkim jest to pierwszy telefon, jaki wpadł w moje ręce, który w takim no, zwyczajnym designie, mówiąc wprost, bo ten telefon wygląda jak telefon, on nie wygląda jak smartfon wzmocniony. Ma cechy, wszystkie cechy, te, które charakteryzują wzmocniony sprzęt, ale wygląda jak zwykły telefon i podejrzewam, że znajdą się na pewno jakieś osoby, które czegoś takiego szukają. Czegoś, co wygląda jak zwykły smartfon, a czegoś, co tak naprawdę jest no, takim pancernikiem. Fajny sposób na wyróżnienie się z tłumu, tylko pytanie, czy w tej cenie To ma szansę na sukces. Pamiętajmy o tym, że model, który ma 256 GB wbudowanej pamięci, będzie kosztował 999, czyli prawie tysiaka. Tak, model o połowie wielkości tej pamięci będzie kosztował 899, ale na szczęście w pierwszym okresie, teraz tuż po premierze, ten telefon można kupić o stówkę taniej w jednej i w drugiej wersji. I w tej promocji to zaczyna mieć sens, bo ta wersja podstawowa będzie kosztowała 799 zł, więc to troszeczkę zmienia zasady gry. To wciąż jest niemało, ale to już spowoduje, że osoby, które szukają takiego właśnie smartfona, który nie musi działać błyskawicznie, który nie musi robić świetnych fotek, ale który pozwoli cieszyć się dobrej jakości rozmowami, mocną baterią, fajnym, dopracowanym systemem, opcjami w tym systemie, które są zarezerwowane dla górnej póły, a przede wszystkim wzmocnioną konstrukcją, która nie boi się wielu rzeczy, których podejrzewam, że mogłyby się wystraszyć nawet te pancerniki, o których już wspomniałem. Realme to jest bardzo fajna droga, ale uważam, że to jest pierwszy kroczek i raczej wydaje mi się, że druga odsłona tego modelu, gdzie dobustowano by troszeczkę jego potencjał obliczeniowy, jego aparat i bardziej jeszcze postawiono nacisk na taką cywilną stronę użytkowania takiego smartfona wzmocnionego, to będzie gotowy hicior. Tutaj to jest smartfon, który mogą wybrać osoby jasno sfokusowane na pewnych aspektach, jak ten telefon ma funkcjonować. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego nagrania do końca. Mam nadzieję, że w czymkolwiek filmik Wam pomógł. Jeżeli pomógł, proszę o lajka, proszę o subskrypcję. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia już niebawem.